Na pewno żałujemy, bo nie wykorzystaliśmy doskonałej okazji, żeby zadomowić się na ten okres zimowy w górnym rejonie tabeli, żeby odrobić stratę do lidera. No nie wykorzystaliśmy swojej szansy, bo bardzo szybko straciliśmy dwie bramki, później odrobiliśmy jedną. Później udało się nam jeszcze jedną bramkę strzelić, natomiast nie wygraliśmy tego meczu i nie mamy trzech punktów, mamy tylko punkcik. Na pewno zdobyty z dobrym zespołem, natomiast to nas w żaden sposób nie usprawiedliwia, bo powinniśmy na swoim terenie w dniu dzisiejszym wygrać, przeciwnik grał w 10. Co prawda zdobyliśmy dwie bramki, bo tak jak mówię, od początku nie weszliśmy dobrze po raz kolejny w mecz, straciliśmy bardzo dziwne bramki, natomiast niestety nie udało nam się strzelić tej trzeciej i tylko remisujemy.
Panie trenerze, nie boi się pan, że w skali całego sezonu takie mecze jak te mogą mieć decydujący wpływ na awans ewentualny Skry?
No na pewno nie da się zrobić awansu, jeżeli przegrywa się 6 spotkań w jednej rundzie i nie potrafi się wygrywać u siebie. Na pewno zdajemy sobie sprawę z tego, że mimo tego, że jesteśmy w tabeli nie na jakimś fatalnym miejscu, ale straciliśmy bardzo dużo punktów i żeby awans stał się faktem, to na wiosnę na pewno trzeba by było wiele tych punktów odrobić. Nie można gubić takich punktów, bo to na pewno jest dla nas problem, tak jak pan powiedział, na wiosnę być może na ten moment ta strata nie jest duża, ale jeżeli z taką regularnością będziemy tracić punkty, to możemy zapomnieć o awansie.
Ostatnie pytanie, jak pan ocenia w kontekście całej rundy jesiennej występy Skry Częstochowa?
No myślę, że pokazaliśmy w paru meczach dobry futbol, strzeliliśmy sporo bramek, ale na pewno straciliśmy tych bramek o wiele za dużo, straciliśmy wiele punktów, na pewno nie można o tej rundzie powiedzieć wiele pozytywnego. Mimo tego, że jesteśmy gdzieś w tabeli, mamy cały czas kontakt z czołówką, ale uważam, że o wiele za dużo rozdaliśmy tych punktów i oby to nie decydowało w przyszłości o tym, żeby nam to nie przesłoniło celu, który cały czas jest aktualny.
Radio Jura.
Muzyka wybrana dla Ciebie.
Częstochowa 93,8 FM.